Cześć dziewczyny, tu Ela, Wasza stylistka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam swoją garderobę kapsułową na lato. Przyjęło się, że garderoba kapsułowa to klasyka. Otóż chcę Wam powiedzieć, że możemy stworzyć taką szafę w takim stylu, jakim tylko chcemy. Istotą garderoby kapsułowej jest to, że dziewięćdziesiąt procent jej zawartości w łatwy sposób się ze sobą łączy. Chciałabym, aby ten filmik był dla Was takim drogowskazem, inspiracją do stworzenia własnej garderoby kapsułowej. Najważniejsze to to, że tworzymy ją zgodnie z naszym charakterem, jak również stylem życia. Ja swoją szafę dzielę na dwa obszary. Życie zawodowe, czyli pracę, oraz drugi segment to życie prywatne. Tak jak wiecie, moja praca to zawód stylistki. Na co dzień spotykam się z kli-, z klientem indywidualnym podczas przeglądów szaf czy zakupów, jak również klientem biznesowym, prowadzę warsztaty, no i oczywiście nagrywam dla Was filmiki. Drugi obszar to życie prywatne. Tutaj spotykam się ze znajomymi, bliskimi, rodziną, jak również jest okres letni, to więcej mamy wyjazdów takich weekendowych, wakacje. Uprawiam aktywnie sport, no i takie codzienne czynności jak zakupy spożywcze czy też porządki domowe. I tutaj właśnie dobieram pod tym kątem swoją garderobę. Oczywiście możemy zapożyczać tą garderobę, wszystko w zależności od aktywności. W dzisiejszym odcinku chciałabym się skupić na tej szafie do pracy oraz życia towarzyskiego. Natomiast postanowiłam nagrać drugi osobny odcinek odnośnie tego, tych wyjazdów wakacyjnych, drugiej szafy, ponieważ w inny sposób ten filmik by trwał pięć godzin. W mojej szafie kapsułowej na lato znajduje się dwadzieścia elementów ubrań, cztery pary butów, trzy torebki i dwa paski. Nie przedłużając, zaczynamy. W mojej letniej szafie znajdują się trzy sukienki, jedna krótka, tą już znacie z wcześniejszych filmików, a trzecia satynowa. Trzy bluzki bez rękawków, beżowy top, Tą również ostatnio widzieliście, zakochałam się w niej. I coś na chłodniejsze dni. Z okryć wierzchnich znajdują się dwie marynarki, między innymi ta, którą mam na sobie, druga letnia, do tego spodenki, jako taki komplet. Oczywiście nie może zabraknąć kurtki jeansowej, kardigan, trzy t-shirty, biały, szary z logo, często pojawiam się w nim, i jeden we wzór zebra. Dwie koszule, błękitna męska, taka oversize, również ją znacie. I również bluzka tak koszulowa. Trzy pary spodni. Białe spodnie palazzo, klasyczne dżinsy oraz białe. W letniej szafie nie może zabraknąć spodenek. Ja wybrałam do swojej szafy kolarki, które mam na sobie. Przechodzimy do spódnic. Dwie spódnice, jedna mini, a druga midi. Ta świetnie zakrywa wszelkie niedoskonałości na nogach, w moim przypadku częste siniaki. Dwa paski. Jeden szeroki biały, a drugi taki chłodny, karmelowy, cienki. Trampki. Sandałki w kolorze blue. Buty z zakrytymi palcami oraz klapki z łańcuchami. I przechodzimy do torebek. Pierwsza w kolorze kaki. Jest to również moja ulubiona wielkość torebki. W kolorze takiej kości słoniowej kolejna, w kształcie takiej aktówki.
I mała czarna, tą już znacie. Przechodzimy teraz, dziewczyny, do stylizacji, to na co czekacie. Kochane, na pierwszy ogień idą kolarki, chyba z tego względu, że zapowiadają upały. Do tego założyłam basicowy top, trampki oraz kardigan. I do tego torebka w kolorze kaki. Kardigan jest taki cienki, zwiewny, idealnie się właśnie sprawdzi latem, wieczorem. W takiej stylizacji mogę iść na spotkanie z koleżanką, jak również z siostrą, która jest dzisiaj operatorką kamery. Liczę na to, że odezwie się w którymś momencie i namówię ją również do udziału w filmiku. Kardigan pochodzi z obecnej kolekcji, link znajdziecie w opisie. A w trampkach, kochane, zakochałam się, są z mango. Zakładając marynarkę, mogę iść już tak do pracy, na przykład na spotkanie z klientem, na zakupy. Ponownie powracam do marynarki, którą miałam na wstępie. Tym razem podkreślam talię paskiem i do tego klapki, które są bardzo modne w tym sezonie. Marynarka jest z obecnej kolekcji, link znajdziecie w opisie, klapki również. W takiej stylizacji mogę pójść również na spotkanie z klientem, jak również na spotkanie z koleżanką. Tak prezentuje się to na mnie w całości. W upalne dni marynarkę zastępuję koszulą męską oversize. Tą już znacie z mojej szafy. I jeszcze jedna odsłona z kolarkami, tym razem bezrękawnik. Taka stylizacja trochę na chłodniejsze dni. Wiadomo, polskie lato bywa różne. Raz dwadzieścia stopni, raz czterdzieści, więc tutaj bezrękawnik świetnie się sprawdzi. Na wierzch do tego również możemy założyć marynarkę albo kurtkę jeansową. Tutaj też się świetnie sprawdzi w tej odsłonie na przykład torebka w kości słoniowej.
Do kolarek sprawdzi się każdy jeden t-shirt. Ja wykorzystuję właśnie kolarki często podczas przygotowania do nagrań do nowego odcinka na YouTube. Tak jak już wcześniej dziewczyny wspomniałam, w mojej szafie nie może zabraknąć letniego garnituru z shortami. Jest to świetna opcja, ponieważ możemy go rozparować, rozłączyć i nosić osobno z innymi elementami garderoby. Ale najpierw chcę go Wam zaprezentować w całości. Link do tego garnituru znajdziecie w opisie, ponieważ on jest z, z tegorocznej kolekcji. Tutaj wybrałam t-shirt w zebrę, do tego buty z zakrytymi palcami i czarną torebkę. Tutaj shorty zestawiłam z dzianinowym topem. Widzieliście go już we wcześniejszym odcinku. Jak wyglądać smuklej i szczuplej. Spodobał mi się na tyle, że postanowiłam go zostawić w swojej szafie. Włożyłam go do środka, podkreśliłam talię paskiem i tutaj założyłam klapki z łańcuchem. I do tego właśnie tą torebkę wybrałam. Oczywiście na wierzch możemy założyć kardigan, w szczególności wieczorem, kiedy mamy niższe temperatury, ale też świetnie się sprawdzi kurtka w połączeniu właśnie z dzianinowym topem. A tak prezentuje się z kurtką jeansową. Muszę przyznać, że kurtka jeansowa jest to mój ulubiony element garderoby. Ta ma, słuchajcie dziewczyny, piętnaście lat i właśnie chyba wykorzystuję swoje pięć minut. Wiem, że nie w każdej pracy można sobie pozwolić na taką długość shortów, ale ja akurat mogę. Tutaj w tej stylizacji zostawiłam połączenie beżu szarości i to jest moje takie ulubione połączenie. W tej stylizacji bym mogła pójść gdzieś wieczorem, na przykład na drinka z koleżanką albo też z przyjacielem. Tutaj do spodenek, tak jak widzimy, wybrałam niebieskie, takie, a wręcz błękitne sandałki i do tego koszulę. Mm.
Mhm. W mojej szafie pojawiła się w tym roku sukienka z bufiastymi rękawami. E, takie przeskalowane i talia jest mocno marszczona. E, świetnie się ona umie sprawdzić w takich e, sytuacjach jak spotkania rodzin, ale również e, przy innych okazjach też e, się sprawdzi. Tutaj założyłam e, również błękitne sandałki i podkreśliłam tą sukienkę białym paskiem. E, mogę wybrać tą torebkę. W tej odsłonie, tak jak widzimy, wybrałam brązowe dodatki i tę torebkę. Stylizacja taka delikatniejsza, mogę iść w niej na spacer z koleżanką. Jeszcze jedna odsłona z tą sukienką w wersji sportowej. Muszę przyznać, że taka moja ulubiona. Lubię właśnie w wersjach takich sportowych krótsze sukienki. Dziewczyny, większość z Was zna już tą sukienkę z filmiku jak nosić wzory do sylwetki, jak dobierać wzory do sylwetki oraz jak wyglądać smuklej i szczuplej latem. Tym razem postanowiłam podkreślić tą sukienkę białym paskiem i tutaj w tej, w tej stylizacji wykorzystuję buty z odkrytymi piętami. Tak, mogę iść spokojnie na spotkanie z klientem, ale nie tylko. Sukienka w grochy również świetnie się sprawdzi w stylizacjach takich sportowych, w zestawieniu z trampkami i kurteczką jeansową. W mojej szafie kapsułowej nie może zabraknąć latem również sukienki bieliźnianej. Ona jest już od dwóch sezonów i w tym roku również posłuży mi. Tutaj w wersji takiej solo, bardziej na spotkania takie towarzyskie. Gdzieś nad Wisłę, nad ryneczkę.
Do pracy również tą sukienkę mogę wykorzystać pod warunkiem, że przykryję ramiona. Tutaj świetnie się sprawdzi letnia marynarka. W zeszłym roku nagrałam tutorial stylizacyjny z tą sukienką. Jeśli nie wiesz, jak stylizować taką sukienkę, to zapraszam serdecznie. Link znajdziesz w opisie. Dziewczyny, białe dżinsy to również podstawa w mojej garderobie kapsułowej. Ja osobiście uwielbiam biel w total looku i tutaj właśnie taka prosta, minimalistyczna stylizacja przełamana beżowym paskiem. Tu na sobie mam t-shirt z rękawem takim opadającym. Przyznam się szczerze, białych t-shirtów mam więcej w swojej szafie, ponieważ również uwielbiam i stosuję je naprzemiennie. Mają różne właśnie rękawy, różne dekolty. Tak mogę pójść na spacer, na spotkanie, na zakupy. No, tak jak wcześniej już powiedziałam, ja nie mam mocnego dress code'u w swojej pracy. Lubię proste formy ubrań. Kochani, możemy założyć dowolną marynarkę do białego total looku i, i będzie wszystko fantastycznie wyglądało. Tak prezentuje się na mnie białe zestawienie total look z marynarką. Chcę Wam przypomnieć, a niektórym pokazać właśnie trik na rękawy właśnie, które często nam opadają. Wystarczy, że zastosujecie dwie gumeczki. Ja stosuję sprężynki, one nie uciskają mi tutaj właśnie ręki. I tutaj sobie robimy dowolną długość. I wszystko jest fajnie się układa. W takiej stylizacji mogę pójść na spotkanie z klientem, z koleżanką na kawę, czy też yy, spotkanie z rodziną. Do białych spodni będzie pasowała tak naprawdę każda jedna góra. Przy większych temperaturach możemy założyć sam beżowy top. Tutaj ja wybrałam karmelowe klapki, do tego pasek, który fajnie tutaj tak kontrastuje z białymi spodniami.
Oczywiście, idąc na spotkanie, założę marynarkę. Wystarczy, że zmienimy buty i nasza stylizacja zmieni charakter. A tak prezentuje się z trampkami. Przyznam się szczerze, dziewczyny, że ja mam tak, że jak przyczepię się jakiejś torebki, to mogę ją zakładać do każdej stylizacji. Dajcie znać w komentarzu, czy również tak macie. Zmieniłam tylko t-shirt i do tego ponownie wykorzystałam marynarkę w kratkę i stylizacja taka casualowa. Tak śmiało mogę iść na zakupy z klientem. W galeriach handlowych nie jest aż tak gorąco. Mogę być też bez marynarki. Moje stylizacje są bardzo proste, ale z tego względu, że chcę Wam pokazać, chcę Was nauczyć, jak te proste rzeczy łatwo się ze sobą łączą. I jeszcze jedną chcę Wam pokazać stylizację tych białych spodni z bezrękawnikiem. Coś takiego na takie chłodniejsze dni, dwadzieścia stopni. No nie ma co ukrywać, że polskie lato potrafi zaskakiwać. A tak prezentuje się z taką waniliową ecru marynarką. Na wieczór idealnie jak dla mnie. Ten bezrękawnik oczywiście może się sprawdzić z każdą jedną inną marynarką, w moim przypadku tą w kratkę czy kurtką jeansową, ale, ale również świetnie będzie pasował do tego dzianinowego bezrękawnika kardigan. Kochane, pokażę Wam jeszcze kilka moich stylizacji z jeansami. Oczywiście jeansy to też taka baza w mojej szafie, gdzie do nich mogę założyć każdą jedną górę. Te jeansy, słuchajcie, mają trzy lata, albo lepiej chyba, trzy albo cztery lata pamiętam. To są pierwsze takie mommy jeans z Zary. Są świetne, niestety chyba ostatni sezon ich jest. Słuchajcie, ponownie tutaj bezrękawnik, taka stylizacja na wieczór, na spotkanie ze znajomymi, gdzieś na, na piwo. A tak wyglądam w połączeniu z kurtką jeansową. Stylizacja taka bardziej sierpniowa, kiedy jeszcze troszkę jest chłodniej, mamy krótsze dni. Ja osobiście uwielbiam połączenie jeansu z jeansem, właśnie takie stopniowanie kolorów.
Tą stylizację już większość z Was zna. Jest to jedna z moich ulubionych stylówek. To jest taka zawsze e, moja alternatywa, jeżeli nie wiem, co na siebie założyć. Ja również takie dni <laughs> miewam, to właśnie wtedy zakładam męską koszulę, pasek i dżinsy i jestem już gotowa. Spodnie palazzo to również jeden z moich ulubionych fasonów spodni w garderobie letniej. Te również posiadam już kilka lat. Osobiście też lubię styl Victorii Beckham. Jak widać, koszulę męską możemy nosić na wiele sposobów. Nagrałam o tym odcinek. Jeżeli jeszcze nie widziałaś, to również zapraszam serdecznie. Link znajdziesz w opisie. A teraz właśnie tutaj z dzianinowym bezrękawnikiem, również w, w total looku. Spodnie te bardzo często wykorzystuję, zakładam w stylizacjach, kiedy moje spotkania wymagają stroju takiego bardziej formalnego. Ale również lubię zakładać te spodnie do t-shirtu, jak również do trampek w takiej wersji sportowej. Tutaj połączenie z t-shirtem w zebrę, ale oczywiście mogę założyć t-shirt z logo czy biały. Świetnie się również sprawdzi ten dzianinowy bezrękawnik.
Dziewczyny, tą spódnicę już znacie z odcinka jak wyglądać szczuplej, stylowo latem. Jeśli również nie widziałaś, to zapraszam serdecznie. Oczywiście link zamieszczony jest w opisie. E, tak jak teraz jestem ubrana, prędzej bym mogła pójść, e, no nie wiem, <laughs> nad Wisłę na spacer. A, ale jak tylko założę marynarkę, mogę iść na zakupy z klientem do galerii na przykład. Ja osobiście spódnicę mini lubię zakładać do obuwia sportowego. Tak najczęściej jestem lub też mogę być ubrana, jak właśnie nagrywam dla Was filmiki. To znaczy przygotowuję się. To chyba jestem cała ja, jeans w total looku w różnych odcieniach. Kochani, na koniec spódnica midi z jedwabiu. Tak jak widzicie, mam na sobie błękitny total look. W ogóle w całej tej garderobie kapsułowej jest powtarzalność kolorów, stopniowanie kolorów, to co lubię najbardziej. Tutaj spódnica w połączeniu z męską koszulą i niebieskie sandałki. Taka mm, stylizacja typowo na spotkania mm, biznesowe. A teraz spódnica midi w zestawieniu z bezrękawnikiem z dzianiny. Powiem Wam szczerze, że lubię tą spódnicę zakładać w sytuacjach, kiedy na moich nogach pojawiają się siniaki, a niestety są one często. No, długość midi ma ten plus, że zakrywa właśnie.
A teraz ponownie spódnica midi w zestawieniu z t-shirtem. Tym razem podwinęłam właśnie opadające rękawy. I wersja taka fashion. Marynarka na gołe ciało, do tego pasek, trampki. Oczywiście marynarkę założoną w taki sposób możemy wykorzystać do jeansów, czy też do shortów, jak również kolarek. Dziewczyny, to były wybrane moje stylizacje z garderoby kapsułowej na lato. Oczywiście tych stylizacji możemy stworzyć dużo więcej. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba moja szafa na lato. A może ktoś ma inny styl i w zupełnie w innym stylu tworzy swoją szafę. Dziewczyny, zaczynają się wyprzedaże. Jest to gorący taki szał zakupowy. Pamiętajmy, aby nie ulec pokusom, żeby robić te zakupy rozsądnie, przemyślanie. A jeśli nie wiesz, jak planować swoją szafę, jak zbudować garderobę kapsułową, to z przyjemnością Ci pomogę. Spodobał Ci się ten odcinek, to daj łapkę w górę. Jeśli mnie oglądasz po raz pierwszy, to będzie mi szalenie miło, jak zaczniesz mnie subskrybować. Będziesz ze mną na bieżąco. A teraz już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego razu. Buziaki.